Ponieważ, jak wiemy, wiele formatów jest odświeżanych. No i oczywiście kultowe rozmowy w toku. Czy ty chciałabyś, aby ten format powrócił na antenę? Bo on jest wyjątkowy.
Krzyś chyba coś więcej wie niż ja, bo powiedział mi, powiedz, że wracają.
Nie, nie wiem. Nie, nic nie wiem.
Nie, nie.
Natomiast ja mogę, bo Ewie będzie niezręcznie odpowiedzieć. Ja odpowiem za Ewę. Rozmowy w toku były programem, który zdefiniował telewizję. Dzisiaj telewizja nie wyglądałaby tak, jak wygląda, gdyby nie Rozmowy w toku. Dzisiaj telewizja nie wyglądałaby tak, jak wygląda, gdyby nie Ewa Drzyzga. I mówię to, poczekaj, nie chcę w tym momencie, wiesz, słodzić Ewie, my sobie strasznie słodzimy, to jest inna sprawa, ale jesteśmy w tym szczerzy.
Ojej, Krzysiu.
I jakby mnie ktoś zapytał, czy ja chciałbym, żeby wróciły Rozmowy w toku, tak, bardzo bym chciał, ale ona nie miała czasu na robienie tego już.
No nie, to były zupełnie inne czasy. 7 dni w tygodniu praca, ciężka praca dużego zespołu, bo to nie jest, ja jestem na pierwszej linii frontu, ale ogromny zespół dokumentalistów, który dzisiaj z takim powodzeniem zasila uwagę detektywów. To są wszystko uwielbiane formaty przez naszych widzów, więc myślę, że to byłoby trudne.
Ale wiesz, to mogłoby na przykład...
Karolka, przepraszam, bo ja patrzę na zegarek, bo my za chwilę prowadzimy, słuchaj, do reklamodawców ten, wiesz.
Dobra. To ja tylko dosłownie minuta, bo też może na przykład byłaby szansa, że wróciłoby chociaż 2-3 razy w tygodniu, niekoniecznie 7. Podjęłabyś się?
Ja jestem zadaniowcem i jak dostaję zadanie, to je rozpatruję i się podejmuję, bądź nie, a to zadanie zawsze przychodzi od moich szefów, więc zobaczymy, co szefowie wymyślą.